Witam moich szanownych subskrybentów. Nie wiem, czy uda mi się dobrze nagrać filmik. Pierwszy raz będę tak z uchwytu na telefon nagrywał filmik w trakcie jazdy. No nie trzymam telefonu w ręku, więc chyba wszystko będzie w porządku. Jadę, jadę, że tak powiem, o, nowe netto. Jak tam wasze samochody się sprawują w te wakacje? Jakieś awarie, usterki poważniejsze, coś w tym stylu? Ja z chęcią sobie jadę właśnie nad morze. Przesiadam się do, tym razem Opla. Latam Oplem. Może jakiś film o tym Oplu nagram, powiem szczerze, Opel jest w stanie, no, budzącym zastrzeżenia, że tak powiem. Nie jest jakiś, jego stan określam na taki średni. Do Mercedesa to mu brakuje chyba, nie wiem, dużo, dużo. O ile w środku ładny, to na zewnątrz już niestety jest tragedia. A także silnik to woła pomstę do nieba. Ja chyba w Mercedesie będę znowu czyścił układ chłodzenia, ponieważ widzę, że borygo jest brudne. Brudne borygo. I najgorsze jest w tym wszystkim to, że to nie jest olej. Znaczy najgorsze, może dobre to jest w tym wszystkim to, że to nie jest olej. O, proszę, ładna plama. Ktoś coś gubił przed nami. No, tym razem do 50 mam ograniczenie. No tak ogólnie to fajnie. Te wakacje mijają, samochód jeździ, nie psuje się. O, wycieraczki się włączyły same. Szyba przednia czysta, wczoraj myta. Jednak tapicerka będzie dopiero czyszczona we wrześniu, bądź pod koniec sierpnia. A dużo jeżdżę, żeby teraz czyścić tę tapicerkę specjalnie i strata kasy tylko by była. Mam nadzieję, że u Was samochody też dobrze się sprawują, klimatyzacja działa. Bo trochę mamy gorąco, 23 stopnie, no nie ma tragedii, ale zawsze coś. Taki filmik z tyłka dzisiaj po prostu nagrany, bo nagrany. Nie wiem nawet, jak będzie mnie słychać, posłucham sobie ten filmik na przerwie na papierosa na postoju i zobaczę, czy to jest sens w ogóle wrzucać do internetu. O, ktoś ładnie coś gubił. Kurde, jaka się ciągnie linia życia. Ostatnio mijam takie dwa krzyże. W jednym świętej pamięci syn z matką, 69 i 91 lat. W drugim chłopak 24 lata. Krzyż przy drodze, krzyż przy drodze, muszę przyznać, jednak jak wgłębiłem się... A i wypadki 26.08.2019 i 26.08.2020 to jest najlepsze. O, ładny korek przed nami zaczyna się robić.
Jednak jak wgłębiłem się w historię tych wypadków, to najgorsze w tym wszystkim to, że trójka ludzi w odstępie roku czasu od siebie zginęła nie ze swojej winy. To jest najgorsze, bo o ile w pierwszym przypadku to chcieli skręcić do swojej wioski w lewo i ktoś wjechał im w tył i pchnął ich prosto pod rozpędzoną ciężarówkę. Śmierć na miejscu jednej osoby, druga po reanimacji zmarła. O ile w drugim wypadku chłopak jechał prawidłowo i kobieta najechała jakąś kupiątką czy tam jakąś inną audicą na plamę oleju, wpadła w poślizg i uderzyła w niego i zginął niewinny chłopak, który po prostu miał to życie przed sobą, no. Dlatego uważajcie, proszę was, na siebie, bo to nie ma żartów, naprawdę. Ja teraz tak jeżdżę codziennie, odcinek 74 km, czasami 88. No tu widzimy przykład Skody. No daleko miał, dobra. Wybaczę ci, mam SBC, mogę gwałtownie przyhamować, nic się nie stanie. Tu ostatnio gościu Tuaregiem wpadł do rowu po lewej stronie. Normalnie masakra, muszę przyznać. 10-minutowy filmik mi się nagra w formacie 4K. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. Spokojnie 80 w zupełności wystarcza. Nie ma co szaleć. Nie zamierzam być dawcą krzyży przy drodze, bądź dawcą organów. Bynajmniej na tą chwilę. No, wracając się do tematu, no nieciekawie, nieciekawie. W moich okolicach chyba jest 6 wypadków, z tego 6 wypadków z skutkiem śmiertelnym. Jakieś uderzenie w drzewo, pasażerowie, dwóch pasażerów zginęło, kierowca przeżył. Ktoś tam na hulajnodze został potrącony. No trzeba uważać, jakieś środki bezpieczeństwa trzeba zachować, bo to może się naprawdę tragicznie skończyć i no po co komu kurwa problem tylko, tak? To co oglądam, to przyznam szczerze, no nie ma jakiejś dużej patologii, zawsze się znajdzie jakiś osobnik o niższym ilorazie inteligencji oraz wyższej świadomości osobowej, który myśli, że jest panem i władcą na drodze. Tak, no co w takiej sytuacji zrobić? No spuścić gaz. Gdy widzimy, że ktoś zaczyna sobie za dużo pozwalać, no wezwać policję to już jest naprawdę, to już gość musiałby, nie wiem, być naprawdę zachować się jak typowy pirat drogowy. Jednak takie wciskanie się na trzeciego, chociażby wczorajszy przykład Audi A7, no duży silnik, powiem szczerze, i tylko wziu, przeleciał, no przeleciał, no. Jakoś się zmieścił, tylko że jakby się nie zmieścił, to byłoby fajnie. Nagram takie 10-minutowe biadolenie, trochę was powkurwiam. <laughs> No, tam pozdrawiam Marka, Binia, Boże i Bartka i Kamila z Krakowa. Pamiętam o tobie. No i resztę moich 313 chyba subskrybentów. O proszę, jaki ładny korek, ładna prosta. Co Mercedes? <clears throat> Lecim na Szczecin? Nie, nie ma co. Skoda za nami. BMW nie ma. BMW czarne jeżdżą. Wiadomo kto. Smutni panowie, wisie. Ale jeżeli ma to w jakikolwiek sposób pomóc w poprawie bezpieczeństwa na drodze, no to niech jeżdżą. Bo mówię, o tragedię w takich warunkach to nie to mimo jest idealnej pogody do jazdy, to oślepienie słońcem może nastąpić. No może nastąpić, droga to jest miejsce nieprzewidywalne, tu się może wydarzyć wszystko, no. Od ataku, że tak powiem, ssaka przydrożnego po, nie wiem, wyjście dzika, albo plamę oleju, albo plamę ropy, no cudawianki po prostu, no jednak na drodze to nie ma żartów, no. Czasami zastanawiam się, jak tracę te, liczę 1,5 sekundy na odpalenie papierosa i ten wzrok na chwilę idzie na dół, jak zapalniczkę odpalam, nie wiem, odruchowo. Kurde, czasami potem zastanawiam się, co ja tak naprawdę mądrego chcę zrobić, to nie? Sam się proszę o wypadek czasami. No dobra, 8 minut biadolenia wystarczy. Dajcie łapkę w górę, suba. Oprócz tego dajcie jeszcze komentarz jakiś. Ja jadę zarabiać, taki urlop, taka praca. Tak wybrałem. Nie wiem, nie umiem w domu siedzieć po prostu, ja muszę z głową oczywiście, nie jestem jakimś wyżyłowanym pazerniakiem, ani wyrachowanym cwaniakiem. Po prostu nie lubię się nudzić, no. Wczoraj wydawałem się, zarabiam. O, tak to powiem. O, coś tu ma w skrzyżowaniu. Trzeba uwolnić to. No dobra, to miłego odpoczynku w ten poniedziałek, sierpniowy poniedziałek. Miłego dzionka, bezpiecznej podróży z pracy, z urlopu, do pracy, na urlop. Trzymajcie się, gorąco Was pozdrawiam, hej.